Nadal mamy kilka otwartych linii, ale od tej chwili gramy o większe pieniądze. Uwaga! 700 zł za to hasło z koperty. 700 do wygrania już teraz. Musisz dopasować tylko 3 litery. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jakie to słowo?
Fuga.
Nie, nie fuga, nie, nie, nie. Gramy dalej. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam, jakie to słowo?
Rata.
Nie rata, ale na spłatę raty będzie, jak zaraz usłyszę rozwiązanie. 700 złotych. Nie ma żartów. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam, jakie masz dla mnie słowo?
Huta.
Nie, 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 nie. Przypatrz się, przypatrz się. Dopasuj litery. Musisz dopasować tylko 3 litery. Ja zrobiłam już duży, duży krok. Dopasowałam jedną literę za ciebie. Ale właśnie po to, byś mógł wygrać te pieniądze. Bardzo mi zależy, aby teraz się ktoś wzbogacił o 700 złotych. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, czy to będzie rura?
Niestety nie, przed chwilą słyszałam takie rozwiązanie. Spróbuj jeszcze raz. Podaj mi hasło, którego nie było. Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam. Jakie pani ma dla mnie słowo?
Fama.
Jeszcze raz?
Fama.
Proszę bardzo. Proszę bardzo, właśnie wygrała pani 700 złotych. Serdecznie gratuluję. To była właśnie fama, proszę bardzo. A przed nami kolejny konkurs. Odkładam kopertkę tutaj na bok. O, znowu ktoś trafił na otwartą linię. Halo?
Tak.
Jakie pan miał hasło?
No, już teraz widać. <laughs>
No tak. Ale może miał pan jakąś inną propozycję?
Tama.
Tama. Dobrze. W nagrodę pocieszenia dostaje pan od nas 100 zł, bo trafił pan na sam koniec konkursu. Gratuluję serdecznie, czyli przy jednym konkursie mamy aż dwóch zwycięzców. Bardzo się z tego cieszę. Gramy dalej. Kolejny konkurs przed nami. Proszę bardzo. I teraz będzie do wygrania aż 700 zł. Twoim zadaniem jest ułożenie słowa z tych liter. Ale nie możesz zrobić tego w dowolny sposób. Należy odnaleźć pierwszą literę i dalej, kierując się po liniach, odnajdywać kolejne litery i w ten sposób ułożyć słowo. Kto ma jakiś pomysł?
Kto już wie? Uwaga. Sprawa robi się poważna, ponieważ rozpoczynam odliczanie od 30 do 0. No i zaraz mam nadzieję, że ktoś wygra 800 zł. Uwaga. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Uwaga, 10. Liczę dalej. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i 0. Koniec odliczania. W tej chwili potrzebuję odpowiedź. Teraz powinnam usłyszeć dźwięk telefonu. Mam nadzieję, że od ciebie. No i udało się. Halo?
Halo?
Halo? Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jakie to słowo?
Grzybobranie.
A jak masz na imię?
Piotr.
I myślisz, że to będzie grzybobranie?
Tak.
A skąd dzwonisz? Halo?
Tak.
Skąd do nas dzwonisz?
Okolice Cieszyna.
Piotrze? W okolice Cieszyna wysyłam 800 zł i możesz iść na grzybobranie. Mam nadzieję, że bardzo się cieszysz. Cieszysz się?
Tak. Tak.
No to jakiś okrzyk radości poproszę.
<laughs> Nie.
No piękny, piękny. Słyszę, że jesteś bardzo zaskoczony, bardzo się z tego cieszę. Gratuluję ci i gramy dalej. Uwaga! Uwaga, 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 proszę bardzo. Zobaczmy, co my tutaj mamy. 50 zł oddam za pierwsze słowo, które na pierwszym miejscu ma jakąś literkę, na drugim ma U, na trzecim ma jakąś literkę i na czwartym miejscu ma literę A. Na razie jest prosto, więc radzę ci dobrze, wykorzystaj ten fakt. Zobacz, tutaj mamy kolumny i później litery w tych kolumnach nie będą mogły się powtarzać. Na razie jest bardzo prosto, więc dobrze ci radzę, wykorzystaj ten moment. Jeżeli chcesz wziąć udział w programie, należy mieć ukończone 18 lat. Pamiętaj, że płacisz za każde połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem, ale płacisz za samo połączenie, a nie za czas jego trwania. Jeżeli wygrasz pieniądze, wysyłam je w ciągu 5 dni roboczych. Dobry wieczór. Halo?
Halo?
Witam. Jakie masz dla mnie słowo?
Suma.
Suma. Sprawdzamy? Pasuje. Gratuluję. 50 zł.
Kolejne 50 zł do wygrania. Proszę bardzo, wpisuję twoje hasło. O, aby było dobrze widoczne, żeby się nikt nie pomylił. Suma. I teraz uwaga! Pojawia się to, o czym mówiłam. Nie mogą nam się powtarzać litery w kolumnach pionowych, czyli tutaj na pierwszym miejscu nie może być S, a na trzecim nie może być litera M. Wszystkie inne są dozwolone. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Muza.
Muza, sprawdzamy, pasuje, gratuluję, 50 zł dla ciebie. I od razu poproszę o podwyżkę. 100 zł, bo robi się coraz trudniej. 100 zł za kolejne hasło. Przypominam i upominam. Nie mogą nam się powtarzać litery w kolumnach pionowych, czyli na pierwszym miejscu już nie mogą pojawiać się nam dwie litery S i M, a na trzecim N i Z. Dobry wieczór. No nie. No ktoś zrezygnował. No więc gramy dalej, gramy dalej. Gra, ten konkurs utrudnia się z każdym etapem. Jeżeli ktoś chce spróbować, to radzę teraz. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jakie masz dla mnie słowo?
Pula.
Sprawdzamy, pula pasuje. Brawo, 100 zł dla ciebie. Pula. I czwarta runda. Kolejne 100 zł. Może właśnie dla ciebie. Wymyśl hasło, wybierz odpowiedni moment, aby trafić na otwartą linię i zadzwoń. Kiedy to zrobisz, wybór należy od ciebie. Ja oczywiście trzymam kciuki, abyś za pierwszym razem trafił na otwartą linię. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam. Jakie masz dla mnie słowo?
Tuba.
Jeszcze raz?
Tuba.
Tuba. Tak. Za tubę 100 zł oddaję. Tuba. Za 100 zł. Suma, muza, pula i tuba. A teraz kolejne 100 zł do wygrania. Możesz wygrać 100 zł. Zapraszam cię. Wybierz mój numer telefonu i podaj mi poprawną odpowiedź. A poprawna to taka, w której litery w kolumnach pionowych się nie powtarzają. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jakie masz dla mnie słowo?
Zupa.
Zupa. Sprawdzamy? Doskonale. Zrobiłam się głodna. 100 zł dla ciebie. Wpisuję hasło zupa. I proszę bardzo. I gramy dalej. Uwaga. Poproszę od razu podwyżkę. Co ty na to? Podoba ci się mój pomysł? No to świetnie. No to ile chcesz? 150 powiedzmy. Dobrze. 150 dla kolejnej osoby, która poda mi hasło. Zobacz, ale zobacz, teraz się bardzo dobrze przyjrzyj. Nie mogą nam się cały czas powtarzać litery. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jakie masz dla mnie słowo?
Kura.
Jeszcze raz?
Kura.
Dobrze, doskonale, dobrze, dobrze.
Kura.
Fura, zapisujemy doskonale.
150 zł dla ciebie. I uwaga, kolejną podwyżkę poproszę. 200 zł za następne hasło. No jest już zdecydowanie trudniej. 200 zł. Zobacz, upominam jak zwykle, że nie mogą się powtarzać litery w kolumnach pionowych, ale jesteście szybcy dzisiaj. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Buda.
Buda, sprawdzamy. Pasuje. Doskonale. 200 zł dla ciebie. I ostatnie nasze hasło na tablicy. Kończymy ten konkurs. 300 zł do wygrania. Kto się zgłasza po 300 zł? Zapraszam serdecznie. Ostatni etap konkursu. Zwykle najtrudniejszy. I tak jest tym razem, ponieważ nie mogą nam się powtarzać litery w kolumnach pionowych. Jest teraz najtrudniej, ponieważ najwięcej liter zostało wyeliminowanych. No, a tak się również składa, że to jest koniec naszego programu. Więc nie ma czasu do stracenia. Poproszę o ten jeszcze jeden wyraz i kończymy z tym konkursem. Zwróć tylko uwagę, żeby nie powtarzały nam się litery w kolumnach pionowych. Na pierwszym miejscu nie może być S, M, P, T, Z, F, B. Na trzecim M, Z, L, B, P, R, D. I jakie tu może nam pasować hasło? Pewnie trochę czasu ci to zajmie, no ale musisz się spieszyć, bo mamy koniec tego konkursu i koniec programu. Kto wymyśli jakieś pasujące słowa? Za chwilę będę musiała się z wami pożegnać. Ale mam nadzieję, że ktoś jeszcze wygra pieniądze przed tym pożegnaniem. Szybciutko, nie ma na co czekać. Koniec programu. Jeszcze jedno hasło. Wiecie, że doskonale u nas koniec oznacza koniec. Nie mogę długo czekać. Muszę się za chwilę z wami żegnać. Będę miała jeszcze tylko oczywiście jak zwykle serię zaproszeń na jutrzejsze programy, ale to za chwilę. Na razie skupmy się na naszym konkursie. Ostatnie hasło. Jakie będzie hasło? Jakie słowo tutaj nam będzie pasowało? Uwaga! To będzie hasło za dokładnie 2 razy więcej pieniędzy. 600 zł do wygrania. Podwajam zupełnie nagrodę. Możesz wygrać te pieniądze. 600 zł może być twoje. Kończymy ten program.
Jakie to słowo? Spróbuję wymyślić je razem z tobą. Mi nic nie przychodzi do głowy. Kończymy ten program. Należy mieć tylko ukończone 18 lat. To jest jedyny warunek. Jeżeli jest ktoś, kto ma ukończone 18 lat i zna hasło, które będzie pasowało, no to zapraszam po odbiór 600 zł. Możesz wygrać te pieniądze teraz, tutaj. To jest koniec tego programu. Wymyśl hasło i wybierz jeden z moich numerów telefonów. 704 307 555. Z telefonów komórkowych gwiazdka 73222. Czekam na zwycięzcę. Wiem, że nie każdy, kto spojrzy na tablicę, odgadnie, ale jest szansa. Uwaga, odliczam od 20 do 0 i kończymy ten program. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. I uwaga, jeszcze jedna dziesiątka i kończymy ten program. W międzyczasie dorzucam jeszcze 50 zł do nagrody głównej. Uwaga, 650 zł do wygrania od tej chwili. Za jeszcze jeden wyraz, który tutaj pasuje. Liczę dalej i muszę się żegnać. Powiedziałam 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I gdzie jest widz z odpowiedzią? Szybciutko. Muszę kończyć odliczanie. Jeszcze zdążysz. Wybierz jeszcze mój numer telefonu. Czekam tutaj na ciebie i czeka 650 zł. Powiedziałam 1. Trzymam kciuki. Powiedziałam 1. Uwaga. Muszę kończyć odliczanie. Za moment powiem 0. Jeszcze możesz tutaj trafić. Jeszcze na ciebie czekam. 1. Uwaga, 0. Koniec odliczania. Teraz jest pora na odpowiedź. Cały czas tutaj czekam na ciebie. Spróbuj jeszcze raz.
Wybierz mój numer telefonu. No i udało się, w końcu. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam, jakie masz dla mnie słowo?
Ruta.
Sprawdzamy, czy pasuje słowo ruta. R pasuje, T pasuje. Gratuluję, właśnie wygrałaś 650 zł. Serdecznie gratuluję.